Ok, to druga część spaceru. Zbliżamy się do stoiska N-Foto. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dobrze. I tutaj na N-Foto można zobaczyć wydruki, albumy i najróżniejsze wiele, wiele rzeczy, które są fotografom potrzebne, żeby pokazać swoje prace, pokazać w takiej formie wydrukowanej. Oczywiście albumy ślubne, albumy na komunię, różnej wielkości wydruki, ale też albumy profilowane. Na moment, podejdź do nas. Cześć, cześć, witaj. Co pokazujecie?
Dzisiaj pokazujemy pełną gamę różnych fotoproduktów dedykowanych dla fotografa profesjonalisty. Także od fotoalbumów, fotoksiążki, różnego rodzaju inne fotoprodukty, mniejsze, większe, harmonijki, fotoksiążki basic, ogólnie odbitki na różnych papierach, no i też całą gamę wall decorów, czyli obrazów na ścianę.
Ja powiem tak, żeby przekonać się o tego jakości i wartości, jaką to dla fotografa daje, to trzeba tu przyjechać i po prostu zobaczyć. Dzięki bardzo, lecimy dalej. Dobrze, no więc kolejna alejka. Widzicie Państwo, jak tak się łazi, to człowiek cały czas gada, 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 gada. Dosfilm, Atomos, czyli tutaj są różne akcesoria dla filmowców. Zajrzyjmy tam, żebyśmy czegoś nie przegapili, bo tutaj te alejki takie trochę pokręcone. O, Mitoja jest. Akcesoria foto i wideo. Więc tak, jest światło, są statywy, są plecaki. To wszystko można na tym stoisku zobaczyć. Foton. Cześć, witaj. Co u Was?
Cieszymy się, że po tych 3 latach przerwy możemy wrócić do Łodzi i zaprezentować swoje nowości. Nie jest duże stoisko, ale coś się będzie działo, także dla nas to jest radość.
No tak, wracamy po pandemii, więc wielu znajomych, ale też widzę, że dużo nowych produktów u Was, w większości drewno.
Tak, chcemy taką serią naturalną, leśną zaprezentować się, bo jest to nowe. Drewno się nie starzeje, jest ponadczasowe, także uważamy, że to jest dla każdego.
Okej, także proszę Państwa, tutaj Foton Accesorias to albumy, opakowania na pendrive, pudełka na zdjęcia, czyli wiele, wiele rzeczy, które są potrzebne fotografom. My idziemy dalej. Minilaby Poznań.
A i tutaj możemy zobaczyć sobie różne rozwiązania Fujifilm, Epson do mini labów. No i znowu podeszliśmy do cyfrowe.pl. A teraz, o proszę bardzo, przepraszam, Ilford. No właśnie, byśmy Aureliusza zapytali, co u niego, ale Aureliusz zajęty, także zobaczmy tylko, przyjdziemy do Aureliusza, jak będzie miał chwilę wolnego. Tam jest Epson, to byliśmy, to jeszcze podejdziemy sobie, jak będziemy kończyli. A tu mamy Patona, czyli wiele rzeczy do oświetlenia lampy, ale też baterie, akumulatory i wiele, wiele innych rzeczy. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Dobrze. Godox, Nex 77, Quadralite, czyli lampy, czyli oświetlenie, czyli wiele produktów, które fotografom są niezbędne. Oj, przepraszam, widzicie, tak to jest, jak się chodzi tyłem, to można się o kogoś potknąć. No dobra. I w tym momencie doszliśmy z powrotem do końca tej alejki. Cześć, cześć. Cały czas jacyś znajomi. Po tej stronie Fuji. Duże stoisko, jest Instax, jest Jacek Bonecki, jest wielu innych znajomych, proszę bardzo. A my sobie idziemy tą alejką. Tutaj mamy Wandrd Photo Pro, czyli plecaki, czyli statywy, czyli też różne gimbale, Noritsu, albumy, minilaby, wydruki zdjęć i firma Nikon. Proszę bardzo. Wykłady, publikacje. Będziemy pewnie rozmawiali z wieloma fotografami dzisiaj, jutro, pojutrze. Jacek Turczyk, Artur Stankiewicz, Beata Łyżwa-Sokół, Szymon Kobusiński, Adam Nurkiewicz, Monika Szałek, Michał Leja, Beata Patrzałek, Tomasz Zienkiewicz, Sławek Krajniewski i Sylwia Kierłowicz. Proszę Państwa, ci fotografowie będą tutaj opowiadali o swojej pracy, o swoich zdjęciach i o wszystkim, co robią. Proszę bardzo, Grzegorz Maciąg. Grzegorz Maciąg, Jura Krakowsko-Częstochowska. Cześć!
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Grzegorz, ty zawsze z pięknymi kobietami.
Zawsze staramy się zawsze przywieźć unikalne, piękne kobiety, modelki, które będą profesjonalnie tutaj pozować.
Gdzie dzisiaj pracujesz? Na którym stoisku?
Dzisiaj jesteśmy z Patoną, także zapraszamy serdecznie od godziny 11 już będziemy startować.
No dobrze, no to...
Bo
No tak, nas też czas goni, więc lecimy dalej. Okej, tutaj mamy najróżniejsze akcesoria, między innymi Saramonic, cześć chłopaki. I tutaj mamy Prostaw, a o nich będziemy mówili więcej, bo będziemy korzystali z ich świateł na naszym stoisku, więc na pewno uwaga na kabel, właśnie, żeby mi się operator nie wywalił, bo proszę Państwa, co by to dopiero było. Będziemy korzystali z ich oświetlenia na naszym stoisku, więc warto będzie powiedzieć, jak to oświetlenie jest zbudowane. Dobra, cześć panowie. O, tutaj mamy Pawła i Paweł i Grzegorz zajęci, bo byśmy trochę zapytali, co u Epsona. Paweł w tym roku doradza w druku, zajmuje się drukowaniem. No dobrze, proszę Państwa, myślę, że na ten moment robimy przerwę w naszej relacji. Proszę bardzo, można przechodzić oczywiście, tak, ale dlaczego nie? Proszę bardzo.
Cześć, jesteśmy z Wrocławia, firma SnapLab, z naszym kolegą Konradem, Alek, miło mi.
Cześć, Szymon.
Szymonie, więc szybki pitch do widzów.
Tak.
Polecamy SnapLaba, to jest customowe oprogramowanie, które tworzymy. Obsługujemy w 90% wszystko to, co potrzebują fotolaby, to jest one-stop shop. Czy odbitki, zdjęcia, kubki, puzzle, kalendarze, druk wieloformatowy, wszystkie moduły, które chcecie w niskiej cenie, nie ma limitów i tak naprawdę jesteśmy startupem i się bardzo szybko rozwijamy i zaczynamy współpracować powoli z firmą Epson.
No właśnie, więc tutaj na targach chłopaki są z Epsonem. Super, że podszedłeś i poopowiadałeś trochę. Jeśli ktoś jest zainteresowany, no to jeszcze jutro, pojutrze może podejść, zapytać i może też o tym startupie się więcej dowiedzieć. A my kończymy drugą część spaceru.